Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. Przedświąteczna atmosfera, a już może nawet świąteczna, widzicie, Christmas mode on. No i jeżeli jest choinka, no wiadomo, muszą być lampki, musi być <laughs> odpowiedni nastrój, ale prezenty, tak, jakieś fajne paczki tradycyjnie pod choinką by się mogły znaleźć. I właśnie taką paczuszkę świąteczną przesłał mi dawno niewidziany u mnie Kraft Klub, czyli pakiet klubowicza na grudzień od kraftklub.pl. Znacie, kilka razy zrobiłem unboxing pakietów klubowych Kraft Klubu. No, bo komentarze były ciekawe. Jedni mówili, że bardzo fajna opcja dla tych, którzy są właśnie z małych miejscowości. Inni mówili, no jednak ta cena w stosunku do tego, co jest w paczce, niezbyt atrakcyjna. No zobaczmy w takim razie, jak wygląda pakiet grudniowy. Więc po prostu biorę noża i ten pakiet otwieram. To, co jest najważniejsze, słuchajcie, to jest to, że ten pakiet przychodzi bardzo szybko. Jeden dzień od momentu, kiedy powiedziałem tak, ok, jestem chętny, żeby zobaczyć, co jest w środku. No i w całości, tak? <laughs> Tutaj nie ma żadnego brzęczącego fuck-upu, że kurier tym rzuca, że się wyżywa, że nie wiadomo, jakie frustracje na tej paczce wyładowuje. Więc kilka razy miałem okazję ten Kraft Klub otwierać i ani razu kwestii takiej, żeby coś było zbite, absolutnie nie było. No dobra, fragile, ostrożnie szkło. Ja myślę, że na każdej paczce można coś takiego napisać i tak to niewiele pomoże, bo jeżeli, tak jak powiedziałem, mamy kuriera, który lubi rzucać paczkami, to nic to nie pomoże. Dobra, Kraft Klub, klub konesera, premiery i limitowane edycje piw rzemieślniczych. No taka niby świąteczna karteczka, troszkę chyba reklamowa, no ale pozwólmy przeczytać. Kraft Klub to efekt poszukiwań najświeższych i najbardziej unikalnych piw kraftowych w Polsce. Nieustannie śledzimy i testujemy nowe projekty, trendy i pomysły na rynku piwa. Dzięki temu dostarczamy Wam wyselekcjonowane pozycje z warek, których nie można pominąć. Odwiedzajcie nas na naszej stronie i na festiwalach. Strony chyba nie pokażę, bo po prostu tutaj jest za mało miejsca, ale to było ciekawe, że oni na stronie swojej kraftklub.pl, więc od razu możecie sobie wrzucić i zobaczyć, że jest to prawda, nie ściemniam to, co mówię, promują zagranicę.
Czyli na przykład KBS-a jako piwo grudnia, jako smak, z którym się warto zapoznać, to był Mikkeller jakiś Bourbon Barrel Aged, z tego co pamiętam. No i jakieś takie Belgii generalnie na grudzień, więc dosyć ciekawa sytuacja, że strona internetowa promuje piwowarstwo belgijsko, no KBS to rozumiem, że Stany i Mikkeller duńskie. A tu w środku atak chmielu. Nie, no to jest tylko podkładka, mam nadzieję. Nie no, jakby był atak chmielu w paczce grudniowej. Chociaż ostatnio na portalu spożywczym pojawiły się informacje o zwiększonej produkcji ataku chmielu ze strony Pinty. Czyżby ofensywa marketingowa Pinty i atak chmielu w każdym domu? No, zobaczymy. Dobra, jest, widzicie, zabezpieczenie. Jezu, jest Pinta! Jest Pinta! Uwaga. Uff, troszkę mi ulżyło. Troszkę mi ulżyło, jakbym dostał atak chmielu, który jest naprawdę szeroko dystrybuowany i puszczać to w paczce, no nie byłoby to coś super specjalnego. Natomiast to jest, mówiłem to ostatnio na jednym z podsumowań chyba z Szymonem z Beerbrosa, lokalność, lokalność, lokalność i każdy browar lokalnie chce stać mocno, ta sprzedaż wokół komina i fajnie, że największy wolumenowo polski browar rzemieślniczy Pinta robi coś lokalnego. Proszę, Beskidy na zimę z przyprawami. 15 Plato. No rzecz, ja rozumiem, że to nie jak browar regionalny, który jest dostępny w każdym dużym mieście i tej Pinty rzeczywiście w Warszawie spotkać nie będzie można. No więc jest już jakiś plus, coś, czego w Warszawie chyba kupić nie można, nie widziałem tego. Dobra, jedziemy dalej. Różowy kapselek. O! Funky Fluid. I w dodatku coś, czego jeszcze nie piłem. Nawet, słuchajcie, nie piłem tego Funky Fluida w wersji lanej. Bitter End West Coast IPA. Wygląda na razie nieźle. Dobra, sięgam po kolejne. Puszka. <laughs> 0,3. Cavallaro Napoli Birra Superiore. Co to jest? Okej. No trochę nie wygląda w ogóle jak piwo, nie? Jeszcze z Włoch, ale spoko. Włoski kraft ma się nieźle. Tylko że tutaj widzę brewed and packaged by our friends from the Ultiye Brewing Company Netherlands. Czyli jest to jakaś kooperacja holendersko No, Napoli włoska. Jasne piwo infused with limoncello and basil. Bazylia, limonka, jasne piwo. No, ciekawie, ciekawie. Jakiś tutaj widzę zagraniczny akcent jest. Tak jak powiedziałem, na stronie Kraft Klubu jest dużo zagranicy, a w paczkach zazwyczaj taki zagraniczny motyw był sztuk jeden. Dobra, sięgamy dalej. Ta niepewność. O! Proszę, proszę, dawno niewidziana raduga. Jeżeli śledzicie uważnie Facebooka PolskieMinibrowary.pl, to pisałem na LTPR-ze, Lubelskie Targi Piw Rzemieślniczych, że ten rysik od Radugi był naprawdę, naprawdę ciekawy. No może taki trochę oldschoolowy, bo ja rozumiem, że to jest wersja czysta, podstawka, tak. Nie narzekam, nie narzekam. Rysik Radugi jest w porządku. <laughs> No po prostu jakby wejść do marketu, browar Gościszewo, świąteczne, ciemne ale, Gwiazdor. Jezu, pamiętam tego Gwiazdora, tylko w jakiejś innej etykiecie był. Dobrze, Gościszewo. Może zobaczmy, co jest dalej. I chyba ostatnie. Last but not least. Marcellus Browar Artezan Brown Ale z tonką. No, czyli jest zimowo, jest świątecznie. Wow! Jeszcze coś jest, słuchajcie. Takie coś. Świąteczny prezent. <laughs> Dzisiaj w pracy, słuchajcie, rozmawiałem właśnie z koleżankami o tym, jakie jest najbardziej modne szkło, czyli kolba. Kolba właśnie z podziałką, a tu się okazuje, że jest klasyczny shaker, 500, ale z podziałką właśnie jak na kolbach. Co 100 ml. Ciekawa rzecz. No więc, tak jak mówię, grudniowy pakiet trochę świąteczny, bo i mamy świąteczne ciemne ale, brown ale z tonką, o ile ktoś tonkę lubi, no rysik to wiadomo. Dla tych, co chcą sobie przepłukać usta między tymi wszystkimi ciemnymi piwami, zapewne wytrawny i goryczkowy West Coast. Kurczę, te Beskidy mnie intrygują. Kurczę, nie wiem, czego się potem spodziewać, ale też widać, że jest piwo ciemne po tym, co jest w środku. No i tutaj też jasne piwo z bazylią i z limonką.
No więc dowiedzieliście się, co jest w pakiecie grudniowym, natomiast ja za chwilę otworzę, bo paczuszka stała na balkonie, 7 stopni. Myślę, że fajnie, chociaż dla tych świątecznych piw może trochę za nisko. Trzeba będzie chwilę odczekać. To tymczasem. No i z tego zestawiku miałem chęć na tego Risa, ale widzicie, jest oszroniony, mocno zimny, więc może później. Natomiast na pierwszy strzał ta pinta, naprawdę ta pinta Beskidy mnie bardzo intryguje. No i z tym pojedziemy. Przeczytamy za chwilę. Pierwszy raz lokalne piwo Pinty. Swój browar uruchomili, więc mogą atakować lokalnie jak najbardziej, bo tych para browarów lokalnie właśnie będących nad morzem albo w Bieszczadach, prawda, wszystko kupowane w Witnicy lub w innych miejscach, gdzie się robi taniego lagera i potem super zysk, prawda, sprzedawane jako piwo regionalne 5, 6, 7 zł, a kupione za grosze. Więc takie właśnie patologie należy tępić. I to myślę, że Tomek Rogaczewski przede wszystkim miał na myśli w wywiadzie, który przeprowadziliśmy. Właśnie takie podszywające się pod prawdziwe browary, pod regionalizm, takie inicjatywy skierowane tylko na wyciągnięcie mamony. Dobra, a co mamy w przypadku Pinty? Beskidy na zimę z przyprawami 15 plato 6,5, więc odfermentowanie wygląda na dosyć wysokie. No widzicie, piana dosyć szczątkowa, ale przy tym stylu to nie jest najważniejsze. Daje się wzbudzić. No zdecydowanie te przyprawy są mocniejsze nawet niż ciemne słody. I to, co oni tutaj napisali, już Wam czytam. Ciemny i mocny lager dostępny w sezonie jesienno-zimowym, warzony z użyciem najlepszych słodów ciemnych i karmelowych, subtelnie nachmielony i naturalnie aromatyzowany goździkami i skórką słodkiej pomarańczy. Więc tak, na szczęście karmelu nie tak bardzo czuć, jak właśnie goździk i skórkę pomarańczy. Więc bardzo ciekawie, bo nie jest słodko, słuchajcie, nie jest słodko w aromacie. Nie wiem, czy to będzie dobre dla odbiorców z regionu, że dostają piwo ciemne, które od razu nie wali cukrem i słodyczą. Tylko goździk, no halo. Ryzykowne posunięcie, ale mi to pasuje. Zdróweczko.
No i podobnie jest, słuchajcie, w smaku. To nie jest słodkie piwo. No i teraz jest pytanie, czy lokalsi to kupią? Z drugiej strony można powiedzieć, kurczę, wychowujmy, dajmy jakiś smak, z którym oni się spotkają pierwszy albo któryś tam raz i powiedzmy, że to jest właśnie to, co jest dobre. Zresztą niedługo podatek od cukru wejdzie i może te wszystkie słodycze zostaną wykoszone. Kontrowersyjna teza, ale ja słodkich piw nie akceptuję. Oczywiście wolność ponad wszystko. Każdy powinien mieć prawo do picia tego, co chce. Pytanie, jak to opodatkować i tak dalej. Dobra, ale już nie rozwodźmy się, bo nie o to miało chodzić. Średnie ciało, przez co jest całkiem fajna pijalność. Nie jest zamulejące, nie jest ciężkie, nie jest słodkie. No super wytrawne też nie jest, więc ten balans tutaj jest bardzo ok. Bardzo solidne piwo. Ja po tej serii nie spodziewałem się jakiegoś, prawda, urywania 4 liter i nie wiadomo czego. To ma być piwo na rynek lokalny, które jest po prostu solidne. Rozmawiałem, nie wiem czy pamiętacie, z Grzesiem Zwierzyną, z chłopakami z Pinty odnośnie tej kwestii ekonomicznej, tej ceny. Żeby Pinta pojawiła się jako ten, prawda, Prometeusz polskiego kraftu z tą ceną, bo ta ekonomia jednak jest cały czas w Polsce istotna, żeby to piwo rzemieślnicze było w jakiejś przystępnej cenie. Może ta seria, nie wiem w jakiej cenie ona jest właśnie tam w regionie, ale jeżeli coś właśnie poniżej trochę może ataku chmielu, poniżej trochę pierwszej pomocy, to by było super, no. Takie lagerki dobrze zrobione, solidne, do wypicia, popieram. Dobra, rozgadałem się, przepraszam bardzo. Dawajcie znać, co sądzicie po pierwsze o ofercie Kraft Klubu. Dla przypomnienia 89 zł za te 6 piw, to wychodzi 15 ziko za sztukę. No i co sądzicie o pomyśle Pinty, żeby właśnie tak regionalnie lagerki. I też dajcie mi znać, po ile to stoi w regionie, jeżeli ktoś jest stamtąd i widział to już w sklepie. Wesołych to może jeszcze za wcześnie, ale jakby co, zdróweczko.